Kto tam?
Policja.
Chowaj się.
A czemu mam się chować?
No na kwarantannie siedzę.
A piernicze, to... Powiedz mu, że masz taki pomnik, bo mnie już od tego chowania kolania w dupę włażą.
Proszę.
O. Pan Marilyn Manson?
Tak.
Wiem, poznałem po sudokremie. W dniu dzisiejszym zakończyła się pańska kwarantanna. Gratuluję. Proszę wracać do domu.
Jak do domu?
Proszę wracać do żony.
Ale ja nie chcę do żony, panie władzo.
Proszę pana, ja z panem nie będę dyskutował.
Biały miś nigdzie nie pójdzie.
No co pan tu robi?
Odwiedziłem kolegę, nie wiedziałem, że jest na kwarantannie. No i mieliśmy kontakt.
Proszę pana, ja pana zgłoszę do sanepidu.
Co? Ja się sam zgłosiłem, ja jestem w piątym dniu kwarantanny.
Pan Merlin wychodzi, a do pana przyjdę za kilka dni.
A jak ja wychodzę? Przecież ja mam kontakt z człowiekiem na kwarantannie.
Hopsik! Nakładam na pana nową kwarantannę, 10 dni. A do pana przyjdę za 5 dni zakończyć pańską.
Ale za 5 dni on będzie miał kontakt z człowiekiem w piątym dniu kwarantanny.
Panowie, przecież w ten sposób to ja was stąd rok nie puszczę.
I niech pan to przekaże Bożenie.